Witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym dalszy ciąg rozdrabniania gałęzi tą maszyną. Akurat trochę pogoda się poprawiła, przynajmniej nie pada. Trochę tego jest, ale parę godzin powinienem zrobić to, co mam zrobić. No bo co zrobić? No i mam tego tutaj trochę. Chcecie, pomożecie. Nie, to sobie sam dam radę jakoś powoli. Dalej to trzeba, żeby leciało. Od sosenki. Tego jest na długości z dwieście metrów. Zabieram sześćdziesiątkę. Sześćdziesiątka wysoka jest, to jeszcze trochę podetnę tych gałęzi. Jak mam taką maszynę, żeby nie wystawały tak na łąkę. Tu muszę lewą nogą odpowiednio stawać, żeby nie wpaść do środka. Niewdzięczna trochę robota. Piła ciężka, powinna być gałęziówka albo ta na wysięgniku. Ale to jechać, pożyczać. Więcej czasu zejdzie niż trochę tak podciąć. Tyle o ile.
Coś jarmoli, ale cholera wie co. Nie chcę, nie chcę, żeby tu się coś zepsuło, nie? Trzeba dobrze to... Trzeba dobrze to zategować. O! Pod sosenką tu mamy pieczarkę nawet. Będzie na zagrychę. Także cóż, wasze zdrowie. Jak nie dobra, bardzo dobra. Hmm. O! Ładnie poszła. Tu zerkniemy, co jest. No to też musi być przekładnia. Koła zębate, jakieś wariactwa. Kalamitka na kalamitce. Ale dobra jest.
No już parę godzin tu jestem, przecież cały czas też nie nagrywam, nie? Mam kawałek placka na obiad, żeby się do domu nie wracać, bo trzeba pilnować ciągników i tej maszyny. To przy drodze to nie ma nagrywania. Aj, kurde. Dzisiaj to skończymy, tam już dużo nie zostało. Najlepiej by było mieć przyczepę, postawić kogoś na przyczepie, jechać ciągnikiem, żeby ktoś obcinał. Jak się nie ma piły na wysięgniku. Nasypałem na sześćdziesiątkę. Nie myślałem, gdzie staję. No, jedziemy do domu. Zabraliśmy drzewo. A mam nadzieję, że nie było tak ciężko ze mną zrobić tę robotę. Zapomniałem, musiałem rozładować transport. No jak widzicie, mam tu trochę patyków jeszcze. No co zrobić? Myślałem, że jeszcze coś innego dziś porobimy, ale to by było chyba na tyle, bo już kurde ciemno jest. Zeszło mi z tym cztery godziny jakieś. A więc cóż, na dzisiaj to by było chyba na tyle, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć! No jeszcze miał być U P S w tym odcinku, czyli to do podtrzymania życia komputera, jak prądu nie ma. No bo coś mi zaczyna szwankować. Akumulator zmieniłem. Z ładowaniem coś jest nie tak. Raz ładuje, raz nie. Ale to grubszy temat. No teraz akurat podpiąłem inny akumulator i bierze i go ładuje. Jest tak jak w samochodzie na alternatorze czternaście.
I takie to życie. A potrzebne jest, bo wiecie jak na wsi. Nie dość, że nie ma internetu, to jeszcze nie ma prądu od czasu do czasu. No niby jest tu czternaście, ale to jest czterdzieści amperogodzin akumulator, a setki ładować nie chce. I cały czas to buczy, nie da się normalnie funkcjonować. Dziadostwo. Trzymać coś tam trzyma. Ciekawe, czy Boscha by uruchomił z tego akumulatora. Nawet nie ma co próbować, bo Bosch jest na osiemset pięćdziesiąt watów, ale wiertarka jest na sześćset pięćdziesiąt. Tylko mówię, to stara bateria jest. Powolutku tak niech się kręcia. To powolutku się kręcia. Ale już jedna kreska się pokazuje, damy gazu i się wszystko zgasi. Nie robota. Dobra, to trzymajcie się. Trzeba będzie chyba kupić to ustrojstwo.